Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak zagrałam reaktywację po dwóch miesiącach przerwy. A ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Siema widzowie, wróciłem na reaktywację. Ostatnio zagrałem z dwa miesiące temu jakoś e, tą reaktywację. No i dzisiaj zobaczymy, znowu zagramy e, tą reaktywację. No dawno w to nie grałem, jak mówiłem. No i tutaj jest ta fala. Mnie ta fala tak denerwuje. Ja nie wiem, o co chodzi z tą falą. Przygotuj się. A, po prostu to wybija. Dobra. I po prostu ta fala wybija i po prostu dobra. No dobra, rozumiem już. Już rozumiem. E, da, nic się nie zmieniło, tylko mapa i... Tylko mapa chyba się zmieniła. Z tego, co widzę. Ale no... Naszym, no to jest luźna gra, ale naszym celem to jest po prostu być co najmniej w top dziesięć może. E, dobra, tutaj już otwieramy pierwszą skrzynkę na reaktywacji. Dobra, taką brońkę dostaniemy, dostaliśmy. Dobra, to nie zostało usunięte, nadal jest w grze. Zbieramy macy. Dobra, widzowie. Ej, muszę tutaj zjeść. Tutaj trop i ten na... Tu, cię panie. Nie. A co ja... To jest dobre? Nie, to jakieś słabe chyba. Impulsy są. Fajnie. Ja sobie zmienię. Dobra, tutaj sobie zrobię boksa. Dobra, jakie bronie tu mamy? Trampolina. E, nie wiem, co co wziąć. Szczerze, ja bym to wziął za to. No. I ja po prostu szukam pompy jakiejś. Może tam jak kogoś zabija, to będzie. Albo w tej skrzynce. Co właśnie. O, to powiedział. Dobra, leży. E, nie ma broni, nie ma, nie ma. Dobra, to naszym celem, jak mówiłem, top dziesięć i mieć minimum więcej niż pięć fragów. Dobra, leży drugi.
Za co teraz to wsiąść? Za to? Nie, no dobra, dobra, dobra. Tutaj przeładować muszę. Jak widzicie, mam na razie e, dwa fragi. Tutaj typy biją się. To, może, to są moje fragi. Leży. Drugi. E, to są nierankingowe. E, bo ja będę chciał zrobić serię też. Od zera do Unreala. Więc dlatego. Dobra. Więc e, ten. E, naszym celem jest więcej ni niż dziesięć fragów. Dobra. Dobra, leży, leży. E, pięć fragów mamy. O. Dobra. Co my tutaj mamy? E, złoto. Pompa w końcu. W końcu pompę mamy. Mm, co tutaj jeszcze jest? Czemu to tak na niebiesko świeci? Ja nie wiem, co to znaczy. Ja to pewno na reaktywacji nie gram. Dobra. Eee, następny film będzie fajny też. Tutaj typy. Dobra, to sto. S. Dobra, nice, nice. E, trampolinkę. Egzotyczne to jest? Nie. To nie jest egzotyczne. Gdzie, gdzie ty mnie bijesz? Gdzie, gdzie on jest? Ej. Ja maców nie mam. No to nieźle. I do lobby. S. Dobra. To są egzotyczne bronie, czy co? Ja tutaj jestem nowy, więc nie wiem, nie wiem, co to jest. Napiszcie, napiszcie w komentarzach, co to e, są za bronie, które świecą. No i idealnie się składa, bo my mamy tutaj drop, więc fajnie, fajnie. Dobra, nie zabudowuję się. Co to oznaczają? Nie, ja nie, ja jestem głupi. O, szampan. Dobra. Idziemy na drugi trop. Czemu nikt tutaj tych tropów nie odbiera? Eee, zaraz będziemy mieć pierwsze zadanie zaliczone. Czyli zaliczyć dziesięć fragów, a mamy obecnie siedem. Więc szukamy tych fragów sobie. Dobra. A triczkę zrobię, żeby to mnie mocniej wybiło.
To był typ? Nie. Ale to na trop pójdę. O, typ. Dobra, ja aima mam niezłego, co nie? O kurna. Dobra, nie. Nie widzieliście tego, widzowie. Wy tego nie widzieliście. Ale dobra. Nie mamy broni, więc to jest właśnie najgorsze. Tam jest ten typ. Więc ja nie idę, bo tutaj trop jest, więc... Dobra, nice, nice. E, fotkę. Co? Aha, dobra, on był za mną. On był za mną. Mam zero restartów, więc będzie problem. Mam tutaj typy, typy są, dobra. Mamy tutaj problem. O, widzowie, no. Mamy już zero restartów. I w tym jest właśnie problem. To wyrzucamy i szampan. Tutaj sobie pójdziemy tutaj. Uciekamy. Będziemy kampić może. Dobra. Co to są za bronie? Nie wiem, ja jakiś jestem... Nie, ja nie wiem, co to jest. Ja, ja nie wiem. Na tropa, na tropa. Dobra, tam jest typek. Nie wiem, czy prze, przepo, e, spocony, czy taki jakiś... Dobra. Ja się żegnam z życiem. Top dziesięć. Widzowie, robimy tak. Dobra. Musimy tutaj zrobić tak. Edytujemy. Kurde, ja jakiś upośledzony jestem. Dobra, on może się uleczył. Dobra, śpi. Nice, nice, nice. Dobra, ja muszę się uleczyć. Tutaj jest apteczka. Wiecie co? Ja uciekam, ja spierdzielam. Gdzie jest strefa? Tutaj jest strefa chyba. Dobra. Nie ma leczenia, dajcie leczenia. Dajcie mi leczenia. Ja jestem... Ja tutaj mam problem.
O, leczenie, dobra. Nie, nie. Rozwal to, dobra. Napiszcie widzowie w komentarzach, jaki był wasz ulubiony sezon, e, jaki graliście. I napiszcie, napiszcie jeszcze, e, od jakiego sezonu zaczęliście grać. Moim ulubionym sezonem, sezonem e, to był e, jak Mega City był. To był najlepszy. Topka. Mamy top dziewięć, osiem fragów. E, brakuje nam, znaczy, to, e, nie wiem, ja, top osiem jest, jest top osiem i mam dziewięć fragów. Brakuje jeszcze jednego fraga, żebym zaliczył te zadania. Pierwsze. W sumie już nie. My już zrobiliśmy. Jesteśmy w top dziesięć. A naszym kolejnym zadaniem jest też właśnie wygrać rundę. Czyli mamy dwa zadania zrobione. E, znaczy jedno, jedno. E, top dziesięć. Tylko jedno mamy. Jesteśmy w top dziesięć, więc to tylko to. Te zadanie tylko mamy, więc nie wiem, gdzie oni są. Teraz to oni kampią. Ja się stresuję trochę. Dobra, strefa tutaj. Oddalę się. Ja tutaj czekam. Oni pewnie widzowie kampią. Dobra, biją się. Jest top, top sześć. Oni tam są, oni tam są. Nie, nie, nie. Tutaj, tutaj, tutaj jest. No chodź, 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 chodź. Kurde, jak spamią. Dobra, ostatni impuls. Niewykorzystany, top pięć. Mamy top pięć. Może wygram, albo i nie. Kto wie. Gdzie oni mogą być? Dobra, oni tam są. Dobra. Jest top pięć. Koniec restartów, ale ja i tak nie mam. Top cztery. Chcę wsiąść. O, siema moto. Ty.
Dobra, ale nice. O, no i moja broń. W końcu odzyskałem tą broń. Nice, nice. Odzyskaliśmy broń, jest top trzy. Ma, e, mamy kolejne zadanie zaliczone. E, dwa zadania mamy zaliczone, czyli e, być w top dziesięć, mieć dziesięć fragów. I jeszcze ostatnie zostało wygrać tą grę. Więc no widzowie, może, kto wie, może wygramy. Dobra, ja tutaj ulepszam. Jest top trzy, ja tutaj kampię. Dobra, ryzykuję. O, dobra. Dobra, nice, nice, nice. Top dwa. Jest top dwa. Ja nie wiem, gdzie typek jest. Nie wiem, gdzie jest top dwa, jedenaście fragów mamy. Dobra, ja do strefy idę. No nie mogę zedytować. Dobra. Najwyżej przegram. Dobra, on mnie już widział. Tylko ja go nie widzę. Gdzie on może być? Ja go nie widzę. No co jest? No teraz strefa tam. Dobra. Do strefy. Dobra, ja się stresuję. Nie, no top dwa mamy, top dwa. Kurde, top, top dwa mamy. Dobra, widzowie. No, kaka coś tam, nie wiem. No, muszę iść do lobby niestety. Niestety, no. Kurde, no widzowie. No, mieliśmy to dwa, czyli jedno zadanie nie zaliczyliśmy. Czyli przegrywam. E, y, czyli przegrywam i piszecie mi, jaką mam zrobić karę e, w Fortnite. Mm, w komentarzach pi-, pisz, piszcie, więc co, do zobaczenia. Zostawcie suba. No i co? Elo!